Jest to pewien bajer.
Ale super!
Tak, no i zaproszenie oznacza, że to jest taki list od prezydenta, gdzie jest napisane po prostu, jaki jest temat, w jakich dniach to się odbywa i paneliści, to nie jest tak jak w zwykłych konsultacjach, traktujemy to jako taki, no po prostu jako pełny proces demokratyczny. Paneliści otrzymują tak zwaną dietę, tak? Czyli na przykład na poziomie miasta to może być 600 zł brutto za udział w całym panelu, czyli jest wynagrodzenie. Też w związku z tym, że panel trwa wiele dni, to są soboty, no to tutaj dojazdy, tutaj opiekunka dla dziecka, czy coś w tym stylu, więc rzeczywiście takie uzasadnienie to ma praktyczne, ale drugie jest, no właściwie też praktyczne, no, że ze strony prezydenta jest to sygnał, że wasz głos, wasz udział ma dla mnie znaczenie i też jest wynagrodzenie. Zresztą radni to tak samo dostają diety, więc tutaj jakby nie ma nic takiego aż strasznie zaskakującego. Więc i to, co jest właściwie w Polsce takie bardzo fajne w panelu obywatelskim, że przyjęta została zasada, że jeżeli rekomendacje dochodzą do poziomu 80%, to prezydent traktuje jako wiążące. To jest jego deklaracja osobista, tego nie ma w przepisach, no bo działamy na podstawie zasad o konsultacjach społecznych, ale od samego początku, od pierwszego panelu obywatelskiego w Gdańsku, no Paweł Adamowicz się zdecydował w ogóle, że przychodzi na panel i mówi wszystkim, że słuchajcie, wypracujecie rekomendacje, jak będzie poziom poparcia 80%, ja deklaruję, że to wprowadzę w życie. Więc wszyscy wiedzą, że nie przyszli po prostu sobie porozmawiać, tylko że to będzie się przekładało potem na podejmowanie konkretnych decyzji, że będą szły za tym jeszcze jakieś środki w budżecie miasta i tak dalej.
A w jakiej sprawie był ten panel w Gdańsku, jeśli możesz powiedzieć?
W Gdańsku? Mhm. Tak. W Gdańsku zaczęło się wszystko od tego, jak lepiej przygotować miasto Gdańsk na ulewne opady deszczu w kontekście zmian klimatu akurat, nie? Także, bo była wielka powódź, okazało się, że rzeczywiście reakcja miasta, raz, że w ogóle zalało, a miało nie zalewać, a dwa, że reakcja ze strony Urzędu Miasta była powiedzmy słaba, poniżej oczekiwań mieszkańców. Chodziło też o to, żeby raz się zastanowić, czy można coś zrobić lepiej w kontekście tego, na przykład, żeby zbierać wodę deszczową. Tam chodzi na przykład o plany miejscowe, czy nowe zbiorniki retencyjne i tak dalej. Ale dwa, to rzeczywiście jak reagować po powodzi, jak reagować, znaczy jak informować mieszkańców, bo tego brakowało, tak, takiego centrum informacyjnego, czy jakiegoś planu konkretnego działania. I to rzeczywiście tutaj to fajnie wyszło. Była cała lista rekomendacji i rzeczywiście zarówno to, co po stronie Urzędu Miasta, jak i miejskiej spółki, która się nazywa Gdańskie Wody, która zajmuje się właśnie zbiornikami retencyjnymi, oni się po prostu za to wzięli, za wdrażanie tych rekomendacji. Kiedy był ulewny deszcz, akurat się zdarzyło rok później, to ewidentnie było po prostu widać, że ze strony urzędu jest przygotowanie lepsze i było takie poczucie, no, że panel się przydał, bo jest lepiej. Tak?
No dobra, czyli jesteśmy na etapie wyboru tych ekspertów i reprezentantów.
Losowanych tak. Na razie jesteśmy na etapie właściwie rozesłanych zaproszeń. Teraz każdy, kto dostanie zaproszenie, rejestruje się, czy chce wziąć udział w tym, tak? Bo to jest dobrowolne.
Mhm.
I albo wchodzi na stronę, albo dzwoni, żeby były dwie możliwości. I Z tej grupy osób, powiedzmy, rozsyłamy 10 tysięcy zaproszeń, powiedzmy 800-900 osób się zdecydowało, żeby wziąć udział. To jest w ogóle tak na dobrą sprawę całkiem sporo. I z nich losujemy po raz kolejny, tak, żeby doszło do tych, powiedzmy, na poziomie Gdańska to było, no dałem 56-60 osób, coś takiego, tak? Losujemy to ostatecznie, kto wchodzi w skład panelu i żeby nie było żadnej wątpliwości, że to szum atmosfery wylosował, to robimy to za pomocą rzutu kostką. Tak? Jest transmisja na żywo w ogóle w internecie, jest miska szklana, w której jest kostka rzucana i tak. Też kolejny program napisany, żeby ułatwić to losowanie i to dosyć szybko idzie, już mamy to, że tak powiem, przepraktykowane i tak powstaje ostateczna lista panelistów i panelistek. No i teraz się zaczyna cały proces, tak? Czyli paneliści spotykają się tak jak we Wrocławiu teraz planujemy, najpierw na takie dwugodzinne spotkanie integracyjne, takie, żeby opowiedzieć o panelu, się poznać, a potem leci już wszystko sobotami, tak? Od 10 do 16. Pierwsze dni to jest część edukacyjna, wystąpienia ekspertów. Na przykład one są dosyć krótkie, powiedzmy 12-15 minut, bo żeby to było przyswajalne, plus materiały na piśmie, tak? Czyli na przykład występuje ekspert, ok, osobiście coś przedstawia, daje na piśmie streszczenie głównych punktów plus swoje rekomendacje, no i tam dowolna ilość materiałów dodatkowych, tak? Czy to jakaś książka, jakieś raporty, PDF-y, tam czy cokolwiek akurat jest w danym temacie.
Mhm.
I powiedzmy tak, wygląda to taki schemat, który korzystamy w Polsce. Dwa wystąpienia ekspertów, 10 minut na dyskusję w małych grupach, czteroosobowych, żeby sobie pogadać o tym, co usłyszeliśmy, zastanowić się, co było, czy było coś niejasnego, a potem 10 minut na pytania i odpowiedzi. Tak? I jeżeli nie zdąży się z czasem, no to pytania są na piśmie, się po prostu je rozsyła albo drukuje. Bo zakładamy, że no i tak jest za każdym razem, że część osób nie korzysta z maila w ogóle. Także są przede wszystkim starsze osoby, ale więc bierzemy pod uwagę jakby to wszystko i wiele z tych materiałów po prostu jest drukowanych, żeby każdy miał dostęp. No i po części edukacyjnej, jak już wszystko, ta nowa wiedza spłynęła, zwykle jest jej bardzo dużo i to jest intensywne w ogóle, te dni edukacyjne. Na przykład na Wrocław właśnie też, żeby to tak konkretnie opowiadać na jakimś przykładzie, no to tam ma być panel dotyczący transportu, bo Warszawa jeszcze nie ruszyła, tak? Warszawa ogłosiła, ale nie wystartowała.
No właśnie, to jest nasze kolejne pytanie, ale w zasadzie myślę, że jak tak lecisz i tak po prostu <laughs> mówisz wszystko po kolei, no to jakbyś mógł dokończyć tak naprawdę ten, nie przepis, ale powiedzmy wszystkie, cały przegląd tego, co się w panelu dzieje, a potem nam opowiedzieć, jakie panele już się odbyły, jakie trwają i właśnie ja jestem strasznie ciekawa, co z tym panelem klimatycznym dla Warszawy i myślę, że wielu słuchaczy i słuchaczek też, bo wszyscy zbieraliśmy podpisy i trochę dzisiaj to jakoś tak przycichło, ale na pewno się coś dzieje w tym temacie.
Tak. Przebieg. Przycichło, tak. Więc tak, Najpierw jest po części jest edukacyjnej, tak jak właśnie planujemy to na Wrocław, 2 dni będzie edukacja, a 3 dni to będzie deliberacja, czyli zastanawianie się nad tym, jaka jest ogólna nasza wizja tego, co my byśmy chcieli, jakie byłoby rozwiązanie akurat tam transportowe idealne, w którą stronę idziemy, jakie rozwiązania temu służą, jak zatem wyglądają konkretne rekomendacje, jakie są ich plusy, minusy i tak dalej. To już ta część, kiedy się rozmawia zarówno w małych grupach, średnich, plus na forum, żeby wszystko przegadać i mieć świadomość, że jeżeli zagłosujemy na koniec tak lub inaczej, to będzie to na pewno głosowanie świadome, bo zdajemy sobie sprawę z konsekwencji tego, co to przyniesie i wiemy, które rozwiązania naszym zdaniem są najlepsze. I teraz też to, co mamy takiego fajnego w Polsce, to jest, że po przedostatnim spotkaniu, czyli mamy w planie na przykład, że za 2-3 tygodnie będzie ostatnie spotkanie panelu i wcześniej są ogłaszane publicznie rekomendacje, które mają zostać poddane pod głosowanie, żeby wszyscy mogli zobaczyć jeszcze na tym ostatnim etapie i ewentualnie zgłosić swoje komentarze. To jest taka właśnie fajna formuła, która nam się wypracowała w Polsce. No i potem jest zebranie tego wszystkiego, ostatnie takie głosy, to co z tym robimy. No i są głosowania. Tak, głosowanie jest w skali, to znaczy każda propozycja jest oceniana powiedzmy od 0 do 5, znaczy stąd się wzięła skala, ale tak naprawdę głosuje się, zgadzam się zdecydowanie, tam zgadzam się, choć mam pewne wątpliwości, nie zgadzam się, tak jest cała taka skala powiedzmy 7, 8, zależnie od użytej metody różnych opcji, które się zaznacza. To się potem przelicza na punkty i się sprawdza, czy ten poziom 80% został osiągnięty. Tak, czyli na koniec mamy rekomendacje. No, rekomendacje są potem przedstawiane. No i rolą Urzędu Miasta się do tego odnieść, powiedzieć, no to w takim razie ok, to jest lista tych, co osiągnęły poziom 80% i będziemy wdrażać tak i tak. To jest ten wariant idealny. Tak to powinno.
I tak to wyglądało w Gdańsku i...
No powiedzmy, no nie do końca właśnie, więc to jest tak, no po pierwszym rzeczywiście pierwszy panel
A ile trwa ten cały proces, jakbyś jeszcze mógł powiedzieć?
ze 2 miesiące.
Bo okej, spotykania się w...
Znaczy 2 miesiące trwa sam panel, że ludzie się spotykają, ale przygotowania potem jeszcze powiedzmy, dołożyłbym do tego 2 miesiące jeszcze z wyprzedzeniem, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli myśląc o takim konkretnym harmonogramie, w kwietniu chcemy zacząć we Wrocławiu pierwsze spotkania, ale przygotowania już teraz trwają, czyli od stycznia, tak? Czyli mamy rozpęd 3-miesięczny.
A czego dotyczy panel we Wrocławiu, jakbyś mógł jeszcze tylko przypomnieć?
Kwestie transportowe, tak, ale szczegółowe jeszcze zakres tematyczny będzie do ustalenia.
Ty powiedziałeś, że 2 miesiące trwa panel, to znaczy jakby ktoś jest oddelegowany i przez 2 miesiące pracuje.
Tak. Znaczy nie non-stop, właśnie, bo spotkania są tylko w soboty.
Weekendy.
Właśnie o to chodzi. No i nawet nie robimy weekendów specjalnie, tak? Bo w Wielkiej Brytanii czy w Australii, nie, w Australii nie, ale w Wielkiej Brytanii i w Irlandii to było robione weekendami, a my nie robimy właśnie weekendów po to, żeby niedziela była wolna.
Czyli jest na przykład sobota, sobota, potem przerwa, czyli 2 tygodnie później jakaś kolejna sobota i są przerwy też między tym. I dlatego jest to rozłożone na 2 miesiące, ale to nie znaczy, że oni robią to w kółko. Bo
No to biorąc pod uwagę, że chyba mniej więcej w okolicy września prezydent Trzaskowski zadeklarował, że będzie panel.
nie, to mogło się już skończyć wszystko dawno temu, więc tak.
No właśnie, mamy koniec stycznia zaraz i co się dzieje z panelem tym warszawskim klimatycznym aktualnie?
To, co powinno się wydarzyć, no to na tym etapie powinno być ogłoszenie konkursu dla organizacji, która poprowadzi ten panel. To powinno zostać zrobione. Czyli właściwie bardzo prosta rzecz, tak? I no to się robi od ręki, tak? I to potem trwa powiedzmy 2-3 tygodnie, tam w zależności od jakie są standardy w danym mieście, jest okres tam, kiedy się czeka na te zgłoszenia. No i potem jest rozstrzygnięcie, się robi. Także to nie ma jakiejś filozofii w tym.
Czyli my nawet w Warszawie jeszcze nie jesteśmy na tym etapie.
Nie. Nie. W Warszawie jest przed ogłoszeniem konkursu.
Aha.
Jedno coś musi się dziać, tak? Także
Czyli jeżeli słucha nas ktoś z <laughs> Urzędu Miasta i z obecnego gabinetu prezydenta Trzaskowskiego, to jakby błagamy o jakąś reakcję. Myślę, że przy publikacji tego odcinka na pewno będziemy to też wysyłać właśnie tymi kanałami. Ale ty masz pytanie, Marcin?
Tak, chciałam się zapytać o wyniki i wdrożenie, no bo co jest efektem?
no to jest kluczem oczywiście, więc tak myślę sobie o których miastach, tak? No bo w Gdańsku mieliśmy pierwsze tematy pierwszych dwóch, tak? Czyli te przeciwpowodziowe rzeczywiście wyszło fajnie, tak? Czy na przykład procedura tego, jak urząd reaguje po powodzi, tak? Więc to zostało przygotowane. Nowe przygotowania do nowych zbiorników, to akurat trwa i to nie ma co tam oczekiwać, że od ręki to zrobią wszystko, no bo to rzeczywiście wykopanie tych dziur trochę zajmuje, ale to na pewno co było robione, to zmiany w planach miejscowych, żeby było więcej powierzchni biologicznie czynnej, żeby po prostu można było, żeby było więcej miejsca na przyjmowanie wody deszczowej wprost, tak? Tak od strony takiej czysto faktycznej na tym górnym, praktycznej na tym górnym tarasie w Gdańsku. Jeżeli chodzi o drugi panel, który dotyczył poprawy jakości powietrza, no to poszło, co zostało zrobione, tak? No, że lepsze informowanie mieszkańców o jakości powietrza, to na 100%, to jest, no ale to jest drobiazg, tak? Tak naprawdę to, co było najważniejszą rekomendacją, to była jak najszybsza wymiana pieców na węgiel, no w szczególności te, które są własnością miasta, tak? Czy gminy po prostu i to idzie, to kuleje po prostu, strasznie, strasznie kuleje, więc a rekomendacją było nie tylko wymiana pieców, ale było po prostu wprowadzenie uchwały antysmogowej, która doprowadzi do tego, że będzie zakaz palenia paliwami stałymi, za wyjątkiem suchego drewna, czyli węgiel po prostu miał odpaść całkowicie w przeciągu 5 lat. No i to stoi, po prostu stoi. Więc to są te duże rekomendacje, które no niestety idą słabo, tak? Więc zdaję sobie całkowicie sprawę z tego, że wdrażanie rekomendacji panelu jest kluczowym elementem tego całego procesu, no to już jest po stronie urzędu, tak? No, panel się zakończył, jakby nasza bezpośrednia rola, kiedy my jako koordynatorzy mamy udział. I teraz co jest do usprawnienia, żeby to szło lepiej? Na pewno jest potrzebne takie bieżące monitorowanie tego, jak rekomendacje są wdrażane i albo jest jakiś specjalny zespół i to najlepiej niezależny, albo paneliści z panelu, który dotyczył tego tematu, powiedzmy spotykają się przez pół roku i co pół roku i Urząd Miasta mówi, co zrobił, albo jest coś, co się nazywa Senatem Obywatelskim, czyli jest taki stały panel, którego jednym z zadań jest monitorowanie wdrażania rekomendacji. I no tego brakuje we wszystkich miastach do tej pory, i w Gdańsku, i w Lublinie. Wrocław coś trzeba będzie wymyślić, tak, żeby ten punkt nie kulał.
Czyli te panele się do tej pory, no tak, ten warszawski się jeszcze nie odbył, odbył się w Warszawie, w Gdańsku, nie w Warszawie, przepraszam, a we Wrocławiu?
Odbył się w Gdańsku i w Lublinie. Mhm. Trwa w tej chwili, dopiero się rozpoczyna, tak? Czyli oni są urząd ogłosił konkurs, konkurs został rozstrzygnięty i zaczynają się przygotowania całego procesu, tak? I opisanie zasad, to jest na etapie, że jest jeszcze przed pierwszym losowaniem.
Czyli z jednej strony to jest niezwykle, z tego co mówisz, ciekawe i powiedziałoby się angażujące i w pewnym sensie skuteczne narzędzie, ale z drugiej strony no, te przykłady polskie pokazują, że to często dochodzi do takiej urzędniczej ściany i potem jak w ogóle, wiesz, to bardziej dla mnie pytanie może nie jak zaangażować obywateli, jak zaangażować urzędników.
Może tak być. Mhm. Też i absolutnie to pytanie jest, tak? Czyli że to wiadomo, że urząd powinien być dobrze przygotowany na panel, być włączony w ten cały proces i później po prostu się przygotować do tego, żeby no, te rekomendacje wdrażać. Tak? No, ale to są kwestie takie czysto organizacyjne, tak na dobrą sprawę i one nie są trudne, po prostu nie są trudne, tak? Nie ma jak tego obejść, po prostu, że to jest łatwe, po prostu mamy listę rekomendacji i się zastanawiamy, co zrobić, jak to szybko wprowadzić. Jeżeli ktoś z urzędu po prostu, no mówiąc wprost, tak, jeżeli nie wie, jak się za to zabrać, to trzeba zatrudnić kogoś innego, naprawdę, no i tyle. To jest po stronie prezydenta.
A czy niewdrażanie rekomendacji paneli obywatelskich to jest jakaś polska specjalność, czy na całym świecie to się zdarza?
Zdarza się niestety. I zdarza się właśnie też i w Australii, są tak samo w Irlandii, też, że mamy fajne rekomendacje panelu na przykład w kwestii ochrony klimatu. W Irlandii na przykład panel powiedział, że powinien być specjalny podatek od emisji gazów cieplarnianych z rolnictwa. To zostało oprotestowane przez hodowców zwierząt, no i na przykład z tą rekomendacją